Włącz i zostań z nami.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie.
Bardzo jest nam miło gościć Panią w studiu Radia Rodzina. Tę rozmowę chciałabym zacząć od takiego tematu, od którego chyba wszyscy zaczynają. Kiedyś żyła Pani w cieniu legendy swojego męża, Lecha Wałęsy. Teraz chyba dojrzała Pani do tego, aby poświęcić troszeczkę sobie więcej uwagi, prawda?
Przepraszam bardzo, ale nie lubię tego określenia, że byłam kiedyś w cieniu mojego męża. Po prostu wykonywałam swoje obowiązki i nie mogłam być jednocześnie w różnych miejscach, tylko mąż zajmował się polityką, ja zajmowałam się rodziną. I na tym polegało nasze życie, a nie na tym, że ja jak w jakiś sposób byłam w cieniu mojego męża.
Ale jest Pani i była silną kobietą, rzeczniczką, asystentką swojego męża i łączyła Pani także te obowiązki domowe, a tych obowiązków na, było, na pewno było bardzo wiele, ośmioro dzieci, połączenie właśnie tej roli rzeczniczki, asystentki męża i głowy rodziny.
Tak, no to trudno jest stwierdzić, że ja byłam w cieniu mojego męża, jak wykonywałam swoje obowiązki jako matka i wykonywałam też jako pomoc dla mojego męża, jako rzeczniczka, jak pani stwierdza, i reprezentowałam go w różnych miejscach.
Teraz troszeczkę więcej czasu dla siebie. Wydała Pani książkę, która się cieszy wielką popularnością. Co było najtrudniejsze podczas pisania tej książki?
To znaczy nie uważam, żeby było coś trudne, po prostu trzeba było się zmobilizować, <clears throat> przepraszam, na zasadzie, że y, przypomnieć sobie fakty niektóre, które były w moim życiu, a prawdą jest, że nie było czasu, żeby robić sobie y, jakichś notatek w tym, w tamtym czasie, bo ciągle działo się dużo rzeczy i naraz było dużo obowiązków, także y, jakby na nowo jak przeżyłam swoje życie, prawda? I to kosztowało trochę mobilizacji, żeby wskrzesić w pamięci to, co przeżyłam kiedyś.
Były też momenty wzruszeń, prawda?
Były momenty wzruszeń, bo automatycznie jak się coś przypomniało, bo nawet był taki czas, że były jakieś przeżycia, na którym się człowiek nie zastanawiałam się, tylko po prostu później, po czasie, jak wspominałam, to się wzruszałam rzeczywiście.
Co ta książka zmieniła w Pani życiu?
To znaczy książka jako tako nie zmieniła w moim życiu, bo ja jestem tak samo, prowadzę, jestem matką i żoną, prowadzę dom i rodzinę, zajmuję się rodziną, tylko tyle, że troszeczkę, tak jak już pani stwierdziła przed chwilą, mam troszeczkę więcej czasu dla siebie i, i jakby książka sprowokowała to, że spotykam się z czytelnikami, czy nawet w, w radio z dziennikarzami dla słuchaczy, czy w, w telewizji.
Ale myślę, że ta książka zmieniła coś w innych kobietach, które także przeżyły te czasy, które Pani przeżyła, te wydarzenia ważne dla naszego kraju. I inne kobiety mówią, że ta książka przypomniała im troszeczkę o tym, co działo się w ich życiu, ale także je w pewien sposób wzmocniła.
To znaczy tak, tak to odbieram, jak mówią panie, że jednak y, pewne rzeczy sobie uświadomiły, że jest inaczej, że może być inaczej i że też utożsamiają się, że też takie przeżycia miały jak ja miałam. I jest to fajne, że ta książka w ogóle jest, ma wiele etapów i można zaliczyć do wielu kategorii. Jest to książka i romantyczna, i dramatyczna, i historyczna, i, i naukowa nawet można by było powiedzieć. Także każdy coś może z tego dla siebie wziąć i jest to dla mnie ogromna frajda, że w taki sposób właśnie została ta książka odebrana, a nie było to moją intencją ani zamiarem.
Mówi pani czasem, że pani życie to pewna, pewna misja. Skąd pani bierze siłę do życia na co dzień?
To znaczy ja stwierdzam, że przy urodzeniu mnie Pan Bóg napisał już scenariusz. Jest to moja taka opcja i moja wersja. I że tylko po prostu aniołowie mi pomagali realizować te, ten zapis tego <laughs> mojego życia. I rzeczywiście w opatrzności dużo pokładam nadziei i wierzę, że jak się coś, jak sobie coś zaplanuję, czy nawet na przykład marzę. I to jest, myślę, też cenne dla, dla pań, które zauważają, że jednak warto jest marzyć. I jak się marzy, trzeba konsekwentnie dążyć do tego, co się wymarzy, to się spełnia.
A jakie marzenia ma teraz Danuta Wałęsa?
Dla mnie teraz moim jakby największym marzeniem, żeby moje dzieci były szczęśliwe i żeby mój mąż znalazł, odnalazł się w rzeczywistości, która teraz go zastała.
Chciałabym jeszcze zapytać o codzienne pani życie, bo myślę, że to wiele osób interesuje, bo, bo kiedyś czasy były ciężkie, rewizje w domu, inwigilacje, dzieci, musiała pani godzić te wszystkie obowiązki. Teraz to się troszeczkę zmieniło, ale także w pani życiu jest wiele takich wydarzeń, które, które mogą załamać, które, które, które są po prostu ciężkie. Tak jakby ostatni wypadek pani syna to także takie wydarzenie, ale jednak ciągle pani ufa, prawda?
Tak, tak, absolutnie, bo na tym polega moje życie, że ja jestem pełna zaufania, jakby w opatrzność, ale w ogóle w siły człowieka. Wierzę w człowieka, że człowiek potrafi, a nieszczęścia, które dotykają nas, to albo nas złamią, albo nas umocnią. I ja odbieram to tak, że, że nie można się poddawać czy załamywać, trzeba przetrwać pewne problemy. Na tym polega życie, że, że jest, jest i przyjemnie, jest i smutnie. I kiedy jest smutnie, to można sobie popłakać, ale później ma się zapłatę, że jest i radość. Tak jak to w tym wypadku, że jednak syn pomimo tak strasznego wypadku przeżył i, i czuje się teraz dobrze i jest w porządku.
Chciałam jeszcze zapytać o pani stosunek, o pani kontakty także wcześniejsze z Janem Pawłem drugim, bo myślę, że, że te spotkania z Ojcem Świętym, z błogosławionym już Janem Pawłem drugim odegrały w pani życiu bardzo ważną rolę.
Tak, to jest prawda, ale dla mnie Jan Paweł drugi to już jest święty. Z chwilą, gdy zmarł, to był dla mnie świętym i jest dla mnie świętym. Była to dla mnie osoba wspaniała i najdroższa w moim życiu. Wszystkie przeżycia to pogłębiały moją jakby siłę i moją, ładowały mnie pewną mocą. Także każde spotkanie było to takie serdeczne spotkanie, tak jak w książce napisane, tak jakbym spotkała się z najlepszym ojcem, bo wiadomo, że mamy ojców, ale nie zawsze mamy tych wspaniałych, tylko, tylko różni są ojcowie, ale faktycznie nie mamy wpływu na to, jakich ojców mamy, bo to oni nas wybrali. A co do Ojca Świętego, była, był to dla mnie ojciec, który mnie jakby wspierał, kontakt, czy nawet dotyk, czy słownie, jak taką pewną mocą mnie naładował. Także sama, same odejście Ojca Świętego było to dla mnie ogromnym przeżyciem, ale ja czuję obecność Ojca Świętego. Jak mam jakiś problem, to się modlę do Niego i czuję, że pomaga.
Jest on obecny cały czas w pani życiu.
Jest w moim życiu obecny, tak.
Myślę, że jeszcze takim ważnym aspektem pani życia są właśnie teraz spotkania z ludźmi, z czytelnikami pani książki, ale także z dziennikarzami. Czy lubi pani takie spotkania?
To znaczy ja lubię spotkania z, bezpośrednio z ludźmi, z, z, ze czytelnikami. Raczej nie lubię <laughs> spotkania z dziennikarzami, choć, bo to kosztuje mi trochę emocji, bardziej tak skupienia, ale jak wiem, że to jest potrzebne, że ludzie chcą słuchać, czy nawet moje słowa mog- mogą kogoś wesprzeć, czy, czy w jakimś stopniu może wpłyną pozytyw- na pozytywne myślenie, jest to też dla mnie pewną wartością.
We Wrocławiu gości pani dzisiaj. Była pani także w zeszłym roku we Wrocławiu, w lutym.
Byłam w lutym, tak.
Promowała pani swoją książkę. W tych dniach jest pani we Wrocławiu właśnie podczas pewnego spotkania, podczas seminarium Kobieta w świecie polityki, miłości i macierzyństwa. Czy współczesna kobieta może godzić swoją pracę, swoje macierzyństwo, swoje bycie kobietą w domu i poza nim?
To znaczy uważam, że to jest bardzo trudne i nasze teraz polskie młode kobiety bardzo trudny okres przeżywają. Są mniej zorganizowane, mniej odporne na problemy i widzę, że są zagubione i nie radzą sobie. Choćby właśnie moim marzeniem jest, żeby było większe zrozumienie takiej wspólnoty w małżeństwie też, żeby mężczyzna bardziej jakby pomagał, ale żeby się też rozumieć. A na przykład jest teraz tak, że młode małżeństwo po dwóch, trzech latach nie, nie jest w stanie podołać tym trudom i dlatego jest tak dużo rozwodów.
I możemy już mówić o kryzysie rodziny?
Myślę, że w tej chwili jest kryzys rodziny, tak.
A czego kobiety współczesne mogą się uczyć chociażby od pani, a także od innych kobiet, które żyły wcześniej i jednak potrafiły mieć w sobie tę siłę i godzić właśnie te obowiązki związane z pracą, ale związane także z domem i z tym, że w domu dzieci nie brakowało.
Tak, był, rodziny były wielodzietne, ale myślę też, że to zależało od naszego wychowania. My byliśmy bardziej, czy byliśmy bardziej zahartowane. W trudnych warunkach jednak się, tak jak stal się hartuje w ogniu, tak człowiek w trudnych warunkach jest bardziej przygotowany, odpowiedzialny do życia. Teraz mała odpowiedzialność, bo moje pokolenie, czy jeszcze starsze, chciało w jakiś sposób jakby swoim dzieciom, czy, czy wnukom nawet teraz, jakby to życie tak ulepszyć, ale to nie idzie w dobrym kierunku. Musi być jednak ten hart i musi być ta odpowiedzialność wyuczona od małego.
I tego życzy pani wrocławiankom i dolnoślązaczkom?
Tak jest. Życzę wszystkiego dobrego. Przede wszystkim, żeby panie były szczęśliwe, żeby się potrafiły odnaleźć. No i przede wszystkim cierpliwość jest bardzo ważna też. I tolerancja spojrzeniem na drugiego człowieka.
A jak pani wspomina Wrocław, wizyty we Wrocławiu, bo była pani, tak jak wspomniałyśmy, rok temu, jest pani teraz.
Ja mam to nieszczęście, że ja wszystko <laughs> robię szybko i tutaj jest tak zorganizowane, że, że z jednego spotkania na drugie, i czy, czy nawet obiad, czy jakieś przyjęcie, to szybko na następne. Chciałabym jeszcze przyjechać tak spokojnie sobie pochodzić po Wrocławiu, nie być zależna od popędzania i, i, i o, ograniczona czasem. Chcę mieć taki luz jeszcze swobody. I mam nadzieję, że w przyszłym roku przyjadę.
To życzę właśnie takiej wizyty we Wrocławiu, spokojnych spacerów po Ostrowiu Tumskim i po rynku i bardzo dziękuję za rozmowę. Pani Danuta Wałęsa była dzisiaj gościem Radia Rodzina. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.